Cześć. Długo minęło. Jest piękny poranek poniedziałkowy, nowa lokalizacja, nowa stylówka. I pomyślałem sobie, że skoro jestem na świeżo po strzelnicy i graty jeszcze nie pochowane, to nakręcę krótki film o hełmie. Film, który obiecałem już jakiś czas temu. Film, który za mną chodził, ale z pewnych względów, no wiadomo, nie było czasu tego nakręcić. Także zapraszam. W dzisiejszym odcinku opscore Fast High Cut. Jedziemy. I jak zwykle na początku kilka słów podziękowania. Podziękowania za tych troszkę subskrypcji, za to, że część z Was nadal jest na kanale i coś tam ogląda. Chętnie odpowiadam na pytania, komentarze, także śmiało piszcie. I zaczynamy po prostu. Tak jak powiedziałem już na wstępie, opscore Fast, hełm, no można by powiedzieć kultowy już. Hełm widywany od wielu lat, a konkretnie od 2008 roku, gdyż wtedy miał swoją premierę właśnie ten model. Jest to jeden z tych starszych modeli, wersja High Cut. Pokazuję, o co chodzi. Tym się różnią poszczególne, między innymi szynami i wycięciem, ale o tym kiedy indziej. Może kiedyś uda się skręcić wideo porównujące te wszystkie hełmy. Ale do meritum. 2008 rok, pojawia się właśnie opscore Fast High Cut. Pojawia się też po jakimś czasie między innymi na głowach naszych operatorów jednostki specjalnej Grom. Także to są właśnie między innymi te modele, które chłopaki z Marsa zaczęli używać. Potem kolejnym rokiem rozwoju Opscora jest chyba takim ważnym jest 2010 rok, kiedy to wersja Maritime, czy też do operacji morskich przeznaczona, pojawiła się na rynku. Różni się oczywiście wagą hełm, poziomem wycięcia tutaj uszu, no i te szyny są charakterystyczne, grubsze. Te hełmy Maritime do tej pory często spotyka się między innymi w użyciu przez zielone berety i foki amerykańskie, aczkolwiek znowu one są zastępowane nowszym modelem, modelem SF, ale tak jak mówię, o tym kiedy indziej może porównamy te wszystkie hełmy. I teraz tak, myślę, że na początek po co mi to? Takie uzasadnienie. No, można nie mieć hełmu. Ja zawsze hełm bardzo lubiłem.
I jak tylko pojawiła się okazja, stwierdziłem, że sobie taki sprawię. Pokazuję tak na chwilę, co tu jest, żebyście się nie nudzili moją gadką, potem przejdę do szczegółów. Hełm. Hełm, jak to mój jeden z kolegów lepszych mówi, Łukasz, jest obkrapiony, czyli obwalony różnymi rzeczami, dodatkami, czasami mniej lub bardziej potrzebnymi. I teraz właśnie o tym chcę wspomnieć, po co to. No wiadomo, że trochę się w rekonstrukcję bawię, chociaż już to jest schyłkowy projekt, <laughs> przepraszam, angielski się włączył, projekt, aczkolwiek uważam, że <clears throat> no inaczej, hełm goły nie waży praktycznie nic, jakbyście nosili na głowie kask. No a w kasku to powiedzmy, no nie powiem głupi, ale każdy potrafi chodzić i jakoś tam większego wpływu na cokolwiek to nie ma. Natomiast hełm, powiedzmy w konfiguracji bojowej, czyli z montażem noktowizji, tu jest niestety kopia, ale docelowy kiedyś może taki wleci, z battery packiem, czyli zasobnikiem na baterię do noktowizora. Słuchawki, no to wiadomo, potrzebna rzecz, światło też. No trochę już waży. I teraz pomyślcie sobie, że zakładając taki hełm kiedyś, nie wiadomo co się zdarzy, nie chcę być jakimś czarnowidzem, ale różnie może w życiu być. Jednak dostaniecie trochę po karku, po głowie. Ja sam ostatnio biegając 2 godziny w tym odczułem to, mimo że od czasu do czasu ten hełm zakładam i trochę w nim połażę. Także uważam, może to jest zbytni lans, nie wiem, staram się nie lansować za bardzo i nie jest to moim celem przewodnim. Natomiast jeśli mamy możliwość sprawdzenia jakiegoś sprzętu, jak to tak naprawdę działa, może działać w przyszłości, to dlaczego nie? Także w ten sposób staram się uzasadnić to, że tyle tego badziewia jest na hełmie. Oczywiście można to szybko zdjąć i w razie czego lżejszym się hełmem na głowie cieszyć. Także to jest taka moja filozofia. A hełm to wersja balistyczna, jak sam wspomniałem na początku. Zerknijmy do środka. Dobrze widać, wyciągamy. Tak jest. Rok 14, rozmiar ML, multicam, oryginalny kamuflaż. I teraz co? Może od samego początku. Co tam na zewnątrz na nim jest? O montażu szybciutko. No to jest montaż, który mi się marzy kiedyś w przyszłości. Wątpię, że się to wydarzy, ale pod noktowizor z wejściem Anvis, czyli lotniczym. Już tam w szczegóły się nie będę zagłębiał. Te montaże się charakteryzują tym, że zazwyczaj noktowizor musi mieć dodatkowe zasilanie. Ma to formę tak zwanego battery packa.
Tu się baterie wkłada, dodatkowe, zapasowe, no i z tego to jest zasilane, nie? Oczywiście może być też, tu jest taka malutka przedział na baterię, też z tego może być noktowizor zasilany, ale to tam takie, mówię, duperele. No w każdym razie trochę waży i dodaje tutaj. Dalej, co tam mamy na hełmie? To uważam za fajny wynalazek. Co prawda Chinol, ale replika montażu SNS Precision, latarki. Wczoraj na strzelaniu, przedwczoraj nocnym. Fajna sprawa. Zapomniałem, znaczy nie zapomniałem, oddałem na reklamację czołówkę, a na hełmie latarka zawsze się przydaje. Kupujecie sam ten montaż. Tu trzeba sobie jedną latarkę poświęcić, Surefire czy też replikę, żeby zmontować cały zestaw. Fajnie, w różne. To jeśli chcemy sobie zrobić takie umbrella, tak, światełko w górę, żeby rozświetlić pomieszczenie. No naprawdę porusza się we wszystkich możliwych płaszczyznach. Z tego gadżetu jestem zadowolony i zwłaszcza przy nocnych strzelaniach chętnie korzystam. Dalej, co mamy jeszcze? Może o naszywkach chwileczkę. Naszywki lubię bardzo i korzystam ostatnio z usług pana z Combat ID. Polecam gościa, pewnie znacie. Wszystko, co chce, zrobi w dobrych pieniądzach, bez zbędnego marudzenia. Tu naszyweczka takiej grupki, którą bardzo szanuję. Także pozdrawiam chłopaków z HSS. No i dalej, wracamy. Latarka była. Kamerka kontur, oldschoolowa, klimatyczna. Czasem jej używam, ale niestety dodaje trochę do wagi hełmu. Zainstalowana za pomocą rzepa. Rzep daje radę, aczkolwiek będę musiał pomyśleć. To jest nowy montaż na nią, bo ona była zamontowana w inny sposób trochę, ale ciążyła na bok. Kontur sam w sobie ma fajne... Tutaj, ojejku, gdzie to jest? Tu są miejsca na taką smycz krótką, małą, jak tutaj będzie zaraz pokazane przy strobolu. Można ją fajnie zabezpieczyć. Jest to wersja stara, wersja dać GPS na baterię, uwaga, uwaga, od starej Nokii. Także fajny, fajny patent. Część filmików, które widzicie, być może tutaj w tym wideo coś się też znajdzie, właśnie pochodzi z tej kamery. No jakoś tam daje radę, nie ma rewelacyjnej rozdzielczości, ale obleci. Także tu idzie kontur. Strobolek, no strobolek, kopia Hellstara, no nie ukrywajmy. Na chwilę obecną do moich potrzeb nie jest mi oryginał potrzebny. Zabezpieczony Smyczką taką małą. Natomiast no też na tym wideo, a może za chwilę obejrzycie, zobaczycie, jak działa. Do nocnych strzelań wydaje mi się, że fajna sprawa, przydatna. Mamy taki wymóg z kolegami, że musimy się oznaczać, no to wiadomo chyba logika i bezpieczeństwo, jak strzelamy w nocy. No i ja tego właśnie między innymi do tego używam tego markera stroboskopowego. Dobra, co my tu jeszcze mamy? No i co? Chyba clue tak naprawdę tego, co tu mam na hełmie, czyli słuchy moje, Peltor comtac. Dla odmiany oryginały, tak? Chińszczyzna. Bardzo zadowolony jestem. Są to już moje drugie peltory. Pierwsze poleciały. Nie zepsuły się, tylko zostały sprzedane. Lubię te słuchawki bardzo. Czasem z radiem ich używam, rzadko. I zdecydowałem się też przenieść je na zewnątrz. Ponieważ wcześniej, na poprzednich wideo moich, może widzieliście mnie w faście większym nieco, w rozmiarze XL. Tak stwierdziłem, że trochę jednak za duży. Mimo że daje miejsce na słuchawki pod spodem, to jednak to trochę śmiesznie może wygląda, mniej wygodnie. To dlatego postanowiłem fasta zmienić na mniejszy rozmiar ML i wywalić słuchawki na zewnątrz na adapterach Arcrail, bodajże to się nazywa, peltorach. Fajna sprawa, moim zdaniem. Teraz tak, jak to działa, nie? To na tej pokażę. Tutaj mamy luzem, dociskamy. Słychać widoczny klik i wtedy Wam słuchawki są dociskane do głowy. Z racji tego, że peltory mają żelowe, fajne poduszeczki. Widać? Nie widać. Nie jest to jakieś... Jest to bardzo przyjemne, znaczy przyjemne, inaczej. Na pewno wygodniejsze niż jak macie pałąk w środku cisnący Was w głowę. Także ja jestem zwolennikiem tego rozwiązania. No minusem jest to, że tak naprawdę te słuchawki trzeba oczywiście, znaczy trzeba, no zdejmujemy sobie, zabezpieczamy w ten sposób. One są cały czas na hełmie. No i tak naprawdę można moją wersję, bo ja mam wersję taką, że ten pałąk jest z gumowym takim rękawem, nieskórzanym, czy tam skórkowym jakimś, i można je przerzucić na ten pałąk w miarę szybko, aczkolwiek nie aż tak szybko. Także na strzelnicy będąc, no to jak słuchawkę mamy na hełmie, to już ich nie mamy szybko na uszach, także jakiś backup jest potrzebny, jeśli akurat hełmu nie chcemy używać i wchodzimy na same słuchawki. Ja Howard Lightów używam, też fajne słuchy. Jeśli chodzi o same komtaki, to Velcro w Multi, też od Combat ID, tak jak powiedziałem, praktycznie każde zachcianki spełnia, także polecam. Tak, nie płaci mi, spokojnie, to jest tylko taka moja dygresja. Czyli jeśli składamy słuchy, można je tak magazynować i nie przeszkadzają wtedy.
No i co? I chyba tak na końcu zerkniemy do środka w mój tak jakby uważam największy mankament tego hełmu, przynajmniej po tym używaniu, no to ten fasunek i poduszki, nie? Może to nie jest tragiczne. Ten hełm akurat nie jest wyposażony w te najstarsze. Ta najstarsza poduszka jest tylko z tyłu tutaj. Te są te nowsze z wersji SF między innymi. No takiej szczątkowej konfiguracji go kupiłem, dlatego jeszcze muszę nad tym popracować. Natomiast no wczoraj, znaczy wczoraj, przepraszam, w sobotę biegając trochę w tym, trochę czułem ucisk tutaj, w tej sekcji, zwłaszcza tylnej. Kolega powiedział, że pewnie jestem nieprzyzwyczajony, no to też prawda, aczkolwiek myślę, że są lepsze rozwiązania. Przez pewną chwilę był u mnie fast z fasunkiem Team Wendy i zapięciem BOA, nie tym, ten też jest niezły, ale i tamten naprawdę był wygodny, szybka regulacja i prawdopodobnie jak się uda, to będę chciał ten fasunek wymienić właśnie na Team Wendy Epic bodajże, te poduszki, no i ten BOA system taki montażu. On jest o tyle wygodniejszy, że tutaj ma takie linki, a zamiast tych plastików tutaj, co ma fast, i te linki są też tak jakby takimi poduszeczkami pokryte, które naprawdę no, wygodnie się nosi zamiast plastiku, tak? Wiem, że może marudzę przy że tak powiem, fasunku typu Mich albo Pasgat i innych, które jeszcze jakiś czas temu ludzie nosili, ale jak można wygodniej działać, to czemu nie? Także myślę, że tak to wygląda. Lubię ten hełm, uważam za fajny. A miałem, ale oczywiście nie zrobiłem tego wideo, którego obiecałem. Miałem przez chwilę u siebie tego najnowszego Fasta SF, także on jest jeszcze lżejszy. No, natomiast no, z pewnych względów poleciał sobie gdzieś, tak? Także myślę, że na tą chwilę o tym hełmie tyle mam do powiedzenia. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam. Nie uważam to za zbytni lans, bo wiem, że inni influencerzy, ja się za takiego nie mam, też latają w hełmach na strzelnicy, to skoro możemy, to czemu nie? Tak, nie jestem komandosem, nie mam się za takiego, ale po prostu lubię te graty. I tyle. Także jeśli macie jakieś pytania odnośnie Fasta, odnośnie innych szpejów, mam nadzieję, że niedługo wlecą jakieś filmy znowu, to zapraszam. No i myślę, że teraz po tej krótkiej prezentacji jeszcze na chwilkę zerkniecie, jak to wygląda to strobo podczas strzelania. Także parę sekund jeszcze relacji ze strzelnicy i do następnego. Cześć!
Nighttime drills.
Tą kontrolą jak chodzisz, ona nie idzie tu. Bo ty nie
A słuchajcie, bym zapomniał. Jeśli chcecie zobaczyć Fasta i wszystkie inne graty i karabiny moje i moich kolegów, dobrych kolegów, zapraszam Was serdecznie na zlot Militaria Pro Arma. Lublin 11-14 maja 2023. Na 90% tam jestem. Nie wiadomo, co się zdarzy, ale raczej jestem. Zapraszam wszystkich. Wiem, że daleko do Lublina, ale polecam. Zapraszam do pięknego mojego miasta. Pogadamy, pooglądamy zabawki. Będzie fajnie. Przybywajcie.